Uszanowani moi drodzy, ja nazywam się Kuba Kacprzak, to jest kanał Kulturosław i dziś chciałbym wam pokazać swoją listę top 10 filmów. Filmów, które uwielbiam, filmów, które w pewien sposób miały duży wpływ na moje postrzeganie kinematografii. Także słuchajcie, no cóż, nie ma co przedłużać. Zaczynamy!
Okay, let's run.
Okej, na miejscu 10 znajduje się film, który bardzo cenię i który tak naprawdę chyba jako pierwszy wzbudził we mnie taką fascynację starymi czasami, filmami, w których bardzo ważne są kostiumy, a więc Braveheart – Waleczne Serce w reżyserii Mela Gibsona, który także zagrał główną rolę. Powiem wam, że ten film jest dla mnie niezwykle istotny, bo ma on wszystko to, co ja kocham w kinie. Przepiękna muzyka, genialne ujęcia, przekaz, który wzbudza we mnie za każdym razem dużo emocji, dużo łez, bo też nie ukrywam, no za każdym razem, <laughs> kiedy ten film oglądam, szczególnie finał, no to jest sporo, sporo wzruszenia i bardzo, bardzo ten film lubię. Przede wszystkim też dlatego, że ma on w sobie taką pasję do kina, pasję do tego, by pokazać, jak istotne były wartości, takie jak honor, takie jak bycie sprawiedliwym, jak braterstwo i co się może zdarzyć, kiedy o tych wartościach zapomnimy. Także no mówię, dla mnie absolutny, absolutny hit, topka i nie mogło tu tego zabraknąć. Na miejscu 9 Skazani na Shawshank, a więc genialna ekranizacja powieści Stephena Kinga. Powiem wam, Skazanych na Shawshank oglądałem tyle razy, że nie do końca już <laughs> jestem pewien ile. Ten film, pomimo że oczywiście on nie ma efektów specjalnych, on nie ma jakiejś bardzo skomplikowanej fabuły, to jest filmem o takim natężeniu emocji, wartości, takiego czystego człowieczeństwa i też oczywiście jego braku. Ten film pokazuje, co dobrego może się stać, kiedy znajdujemy się na dnie, a także <laughs> co złego może się też wydarzyć, kiedy jesteśmy na samym szczycie. I wydaje mi się, że Skazanych na Shawshank warto obejrzeć, niezależnie od tego, kiedy ostatni raz ten film widzieliśmy. Warto go sobie powtarzać. Jeśli nie mieliście jeszcze okazji, to uważam, że naprawdę, naprawdę warto. Ze względu na świetną grę aktorską, na to, że ten film ukazuje tak wiele. Jest to film bez wątpienia, przy którym należy usiąść w skupieniu, który nie jest filmem tak, żeby leciał sobie w tle. Nie, tutaj należy się skupić, tutaj <laughs> należy po prostu ten film poczuć. Miejsce ósme to nasza polska Seksmisja, a więc genialna, genialna komedia w reżyserii Juliusza Machulskiego. Jerzy Stuhr w głównej roli. No powiem wam, ja jestem w tym filmie zakochany od lat, poczucie humoru. Mam wrażenie, że ten film jest dodatkowo ponadczasowy i świetnie wkomponowuje się choćby w dzisiejsze czasy, co jest jego ogromną, ogromną zaletą. I to, jak sprytnie został on stworzony, żeby troszeczkę zagrać na nosie ówczesnej cenzurze, która podchodziła bardzo poważnie do swoich obowiązków. No ale tutaj naprawdę mamy wszystko. Mamy fajną muzykę, mamy jak na tamte czasy ogromnie, no, kontrowersyjny temat i muszę przyznać, że ja wątpię, żeby dzisiaj ktoś zdecydował się na tak coś odważnego, no bo ten film na pewno wyprzedzał swoje czasy. Ja wracam do niego bardzo, bardzo często i myślę, że każdy powinien choć raz go obejrzeć. Miejsce siódme to kolejny nasz polski film, a więc Miś, kultowa komedia, kultowa satyra, po prostu kultowe dzieło sztuki. Dzieło sztuki w reżyserii mistrza Barei, który naprawdę, no ja mam wrażenie, że to jest jego największe dzieło. I <laughs> powiem wam, to jak ten film w genialny sposób przedstawia w krzywym zwierciadle, ale też bardzo realistyczne ówczesne warunki życia w Polsce. Choć mam nadzieję, że, przepraszam, mam wrażenie, że ten film też jest ponadczasowy, bo gdyby mistrz Bareja żył w dzisiejszych czasach, to miałby jeszcze większe pole do popisu w pisaniu scenariuszy. Ale no, prawda jest taka, że pan Tym i inni aktorzy stworzyli coś naprawdę kultowego, a teksty z tegoż filmu są przeze mnie, przez moją żonę, przez duży krąg bliskich mi osób używane w życiu codziennym, co tylko świadczy o tym, jak genialny był to film. Także koniecznie obejrzyjcie. Tutaj przekaz w sumie do trochę młodszych widzów, jeśli jeszcze nie mieliście okazji. Miejsce szóste to Mroczny Rycerz, a więc środkowa część trylogii Christophera Nolana o Batmanie. Arcydzieło kina superbohaterskiego zrobione w taki sposób, że nie czuć, że jest to kino superbohaterskie. Naprawdę, no, wybitny Heath Ledger, fenomenalny Christian Bale jako Batman, Gary Oldman jako komisarz Gordon, czy też Morgan Freeman jako Lucius Fox. No, wszystko tam działało i powiem wam, że Nolan potrafił wykręcić maksimum, naprawdę maksimum z tego, czym kino superbohaterskie może być. I ja sobie osobiście, zarówno sobie, jak i wam, wszystkim fanom komiksów życzę, żebyśmy mieli więcej tego typu dzieł na podstawie właśnie komiksów, bowiem Mroczny Rycerz jest kwintesencją, jest fenomenalnym dziełem. To, jak to wygląda, jak to brzmi, jak zostało zagrane, tam wszystko do siebie pasuje i to jest niewiarygodne i naprawdę, naprawdę fantastyczne. Miejsce piąte to Gladiator. No któż z nas nie kocha Russella Crowe w roli tytułowego Gladiatora? Dla mnie to jest arcydzieło i powiem wam, że kiedy obejrzałem drugą część, nie, kompletnie, kompletnie to nie pasowało. Natomiast jedynka, no to było dzieło sztuki, to jest dzieło sztuki. <clears throat> Przepraszam. Choć też no, wydaje się, że fabuła nie była jakaś skomplikowana, to sposób, w jaki Russell Crowe przedstawiał emocje głównego bohatera, to jak zostało to epicko nakręcone, w jaki sposób została skomponowana muzyka, to wszystko połączyło się w coś, co dziś już może być uznane za wręcz legendarne kino. I powiem wam, że warto sobie do Gladiatora wracać, nie tylko ze względów na właśnie muzykę, na ujęcia, no ale właśnie też na grę aktorską, bo myślę, że Russell Crowe dał tam z siebie po prostu maksa. Miejsce czwarte, może trochę zaskoczenie, może nie, ale Kosmiczny Mecz. I już tłumaczę dlaczego. Na tej liście głównie są filmy wielkie, zarówno jeśli chodzi o polską kinematografię, jak i światową. Natomiast Kosmiczny Mecz mógłby się wam wydawać dziwnym wyborem. Natomiast dla mnie jest to film naprawdę kultowy. Film, który obejrzałem setki razy, zajechałem kasetę VHS, byłem w kinie na premierze jako dzieciak i do tej pory ja lubię do Kosmicznego Meczu wracać. Mój ulubiony sportowiec i moim zdaniem najlepszy sportowiec bez podziału na dyscypliny, czyli Michael Jordan. Genialny soundtrack, na którego bardzo długo polowałem na wersji winylowej i w końcu, gdy już się udało, no to <laughs> powiem wam, byłem bardzo wzruszony. Bardzo przyjemna też kwestia, jeśli chodzi o animację. Królik Bugs i cała reszta dała znakomicie radę, więc oryginalny Kosmiczny Mecz, który jasne był w pewien sposób reklamą i co chwilę mogliśmy <laughs> mieć wrażenie, że oglądamy reklamę jakiegoś produktu, ale ten film po prostu miał coś w sobie, ale podejrzewam też, że to aura samego Michaela Jordana wpływała na to. Fani koszykówki, jak i po prostu fani Looney Tunes byli, są i myślę, że będą zachwyceni, także miejsce czwarte musiało należeć do Kosmicznego Meczu.
Miejsce trzecie to Gwiezdne Wojny Imperium kontratakuje, a więc piąty epizod legendarnego uniwersum. Zastanawiałem się, która część najbardziej mi się podoba i ze względu na natężenie emocji, na to, że okazuje się, że Darth Vader jest ojcem Luke'a Skywalkera, na naprawdę fantastyczne sceny walki, choćby o początku na planecie Hoth, kończąc właśnie na tym genialnym, genialnym pojedynku Vadera z Luke'em Skywalkerem. Tam działało wszystko i to jest moja ulubiona część, a że jestem ogromnym fanem Gwiezdnych Wojen, no to nie mogło zabraknąć któregoś epizodu, a epizod piąty należy do moich ulubionych. Cała akcja dziejąca się na Dagobah, gdzie Yoda szkoli Luke'a, Mistrzostwo świata. Miejsce drugie to Matrix, pierwsza część Matrixa. Powiem wam, że to był film, który zrobił mi sieczkę z głowy, kiedy obejrzałem go po raz pierwszy. Nie wiem, ile miałem lat, 11, 12 i niby to było kino akcji, ale fabuła była zrobiona tak genialnie, cała ta historia, cała otoczka była tak niewiarygodna, że szczerze powiedziawszy, ja do tej pory uważam, że ten film jest dziełem rewolucyjnym, jeśli chodzi o kinematografię, jeśli chodzi o efekty specjalne, jeśli chodzi o podejście do tematu science fiction i też w pewnym sensie trochę fantasy, to wszystko się tam sklejało. Wiadomo, że dwójka i trójka już były zupełnie inne, miały zupełnie inny wydźwięk, ale trylogię, oryginalną trylogię Matrixa kocham. Nie, o czwartej części nie będę mówić, bo szkoda na to kompletnie, kompletnie czasu, ale jeśli jakimś cudem nie oglądaliście Matrixa, no to naprawdę warto nadrobić. No i miejsce pierwsze, moi drodzy, miejsce pierwsze to Ostatni Samuraj z Tomem Cruise'em w roli głównej. Wybitna, genialna ścieżka dźwiękowa od Hansa Zimmera. I powiem wam, że kiedy ten film wpadł w moje ręce, ja go zacząłem oglądać namiętnie, ze względu na to, jak dobrze był nakręcony, jakie wartości przedstawiał. Zauważyliście, że ja dużo mówię o wartościach w moich ulubionych filmach i powiem wam, wszystkie sceny, w których Ken Watanabe rozmawia z Tomem Cruise'em, no to jest mistrzostwo świata. To jest film, na którym zawsze się zryczę i wzruszę maksymalnie. To jest film, który zawsze powoduje ciary u mnie. Uwielbiam zarówno sekwencje walki, jak i te sekwencje spokojniejsze. Uwielbiam to, że ten film jest przepełniony taką mądrością życiową i dla mnie to jest absolutny numer jeden i muszę wam przyznać, że do tego filmu też zawsze chętnie wracam.
Słuchajcie, tyle ode mnie. Dajcie proszę znać, co sądzicie i oczywiście śmiało zachęcam do tego, żebyście sami też wrzucali swoje top 10. Jestem bardzo, bardzo ciekaw waszego gustu, także komentarze są wasze i słuchajcie, może najciekawszy komentarz nagrodzę w jakiś sposób, także myślę, że warto. I moi drodzy, tyle ode mnie. Dziękuję wam bardzo. Widzimy się w kolejnym odcinku już w piątek, a prawdopodobnie we wtorek i środę. Widzimy i słyszymy się też na streamie. Także tyle ode mnie. Trzymajcie się. Jedna filmowa miłość. Hej!